Yo, siemano, witam was w pierwszym odcinku z Minecraft Survival. Wbijcie pod ostatnim odcinkiem ponad y, pięć łapek w górę, dlatego, tak jak mówiłam, nowa seria. Za-, y, zainspirowałem się jednym komentarzem widza. Y, dziękuję bardzo, że w ogóle napisaliście. I ja y, teraz włączam grę. Y, tworzymy nowy świat. Jak, y, jak go nazwać? Na Survival go nazwiemy. S U S U R W I W A L. Survival. Przetrwanie normalne. Ok, stworzymy świat i będziemy grali na nim. Jeżeli pod tym odcinkiem będzie pięć łapek w górę, robię maraton z tej serii. Każda jedna łapka w górę to jeden odcinek więcej. Czyli jeżeli pięć łapek w górę, to będzie kolejnych pięć odcinków. Ta, tak to działa. Okej, zrespiliśmy się w opuszczonej wiosce. Jakby ktoś pytał, to jest wersja jeden kropka szesnaście chyba jeden. Yy, o, zombie village. Że to na razie do nich nie idziemy. Zbierzemy sobie zboże, żebyśmy mieli na później. O, więc jeszcze o tym, możecie wpaść na mojego Instagrama Szymon Ubysz. Zostawić mi followa i lajka. Znaczy lajka, followa pod zdjęciami. Ja się, jeżeli da-, dajcie mi obserwację, odwdzięczę się u was na waszych profilach. Yy, no, yy, a przechodząc dalej, yy, gdzie są drzewa? No, no tam są drzewa, dobra. Trochę daleko się od drzew zrespiliśmy. Ale nie wiem czemu. Dobrze się respimy obok dużej ilości drzew. Tu mamy las. Odcinek będzie trwał około dziesięciu minut lub dwunastu. Eee, ścinamy sobie drewno. Pójdziemy na pewno do kopalni zebrać trochę kamienia, inaczej cobblestone'a. To jest pierwszy odcinek, ale jeżeli chcecie na przykład dwadzieścia takich odcinków, to, to musicie zostawić tylko dwadzieścia łapek w górę i ja mogę zrobić, tak jak mówiłem, maraton. Jak, jakby ktoś pytał, to jest Minecraft na telefon, nie na komputer, bo mi lepiej się gra w Minecraft na telefonie. Yy, Okej, mamy crafting. Poszukamy jakiejś kopalni, jak nie, to się wkopiemy w ziemię.
Mm, może tu gdzieś będzie trochę kamienia. Jedynie to jest pod wodą, ale pod wodę nie będziemy jeszcze wchodzili. Jesteśmy przygotowani, żeby wybrać się na przygodę wodną. Może tak za kilkaset, za kilkanaście odcinków wybierzemy się. Trzeba, trzeba na pewno będzie ogarnąć jakąś własną wioskę na tym survivalu. Jak coś, to jest wersja jeden szesnaście, w której są zbroje netherowe, a więc yy, do netheru na pewno się też wybierzemy i będziemy mogli tam, no, yy, po prostu zrobić, znaleźć potrzebne surowce i zrobić tę zbroję. A przecież czemu ja sobie nie zrobiłem żadnych narzędzi? Jak ja chcę zbierać cobblestone? Patyki. Okej. Kilof. Pyk. Okej. Mieczyk. Okej, niszczymy. Ym, mam nadzieję, że filmik będzie przyjmie się bardzo, przyjmie się dobrze. Według Was taka nowa seria, ona może się toczyć przez cały ten takie zimowe okresy. Na pewno też będą niektóre przerwy takie dłuższe ze względu na święta na przykład lub na ferie. Albo w ferie będą się pojawiały, mm, może pojawi się tylko, mogą się pojawić tylko dwa odcinki. A więc tak, w piątek, dzisiaj jest odcinek z Minecrafta. W, w sobotę będzie chyba, jeżeli z tego co wiem, z Brawl Stars. A w poniedziałek, w niedzielę nie mam filmów. W poniedziałek jest może odcinek z kolejny z Minecrafta. A więc wszystko zobaczymy pod waszą oglądalnością. Na razie taki rozkład jazdy jest. Na pewno będą jeszcze y, inne też serie, ale to y, zobaczymy. A w ogóle czemu ja sobie tamtej wioski nie prze... nie przeplądrowałem? Przecież tam mogą być jakieś potrzebne surowce mi. Dobra. Mm. No właśnie musimy poszukać trochę niezbędnych surowców, bo przed nocą musimy mieć trochę tych surowców. O, tam jest ta wioska, dobra. O, krówkę zabijemy, przykro mi krówka. Chodź tu. Dobra.
Dobra. Yy, owca. Owieczka, chodź do mnie. Mój, do mojego mieczyka. Dobra. Idziemy. Przeplądrować tą wioskę, bo tam w tych opuszczonych wioskach są łóżka, a więc będziemy mieli, żeby się przespać. Nawet nie musimy, nie będziemy musieli się wkopywać w ziemię, tylko będziemy mogli od razu. Siema krówki. Ja się tylko z wami rozprawię to, co miałem zrobić. Okej. Krówka zabita. Przepraszam, krówka. O, ze świnek są. Jest dużo mięsa. Tylko, że świnka ginie na trzy hity. A nie, na dwa. Myślałem. O, snopy siana sobie weźmiemy na chlebek. Dzisiaj odcinek raczej będzie z tylko splądrowania wioski, ale zobaczymy. Yy, Okej, teraz zajmiemy się poszukiwaniem łóżek po domach. Jeżeli chcecie może z kimś tym survival, zobaczymy. To możemy zrobić z kimś. A z kimś to jeszcze z, z tą osobą zobaczymy. Może z jakimś moim kolegą. Mam jednego takiego kolegę, który też lubi Minecrafta, a więc mo- moglibyśmy z nim nagrać, jeżeli byście chcieli. A więc jeżeli byście chcieli, to możemy nagrać. A ja myślę, że to będzie taki pierwszy dzień do nocy, a słońce powoli chyli się ku zachodowi, a więc... O kurde, zombie. Yy. Filmy teraz się będą pojawiały, dużo tych filmów będzie się pojawiało, ze względu na to, że jest też szkoła, ale żebyście mieli też co oglądać. W weekend bo będzie sporo filmów, albo zobaczymy, może w niedzielę pojawi się jeszcze odcinek z Minecrafta. Zobaczymy, wszystko od waszej aktywności zależy. A więc ja wchodzę szybko do, do... O, kolejne łóżko. Może dla jakiejś osoby jest, która będzie ze mną. Dobra, zabijemy. Odcinek będzie trwał raczej do dziesięciu minut. Ten odcinek będzie szczególnie długi na tym kanale. Mm, no słońce, no coraz, coraz niżej. Ten odcinek będzie głównie z plądrowania tej wioski, bo yy, w kolej kolejnym udamy się może do, do jakiejś kopalni pewnie. Pozbierać żelazo, zobaczymy może diaksy. Albo jak diaksy nie w kolejnym odcinku, to w kol- jeszcze w kolejnym. Ale nie, no nie, nie mam wyboru. Muszę się wkopać w ziemię, bo piec muszę zrobić, bo mam mało głodu. Okej. A, w, w ziemi się wkopę. W, to jest na...
A czekajcie, yy, włączę kordy. Yy, no współrzędne, czekajcie, widzimy się po cięciu. Dobra, widzimy się po cięciu. Ja już współrzędne mam włączone. Yy, to było chwilowe cięcie. Dobra. Yy, szybko zbieramy osiem cobblestone'a. Telefon mi trochę wibruje. Mm, dobra. Okej. Mam nadzieję, że Minecraft wam taka seria się spodoba. To jest pomysł jednego z widzów, który mi wczoraj napisał pod, os- pod ostatnim filmem z Brawl Stars. Podbudujemy się czymś ziemią. Yy, Okej. Dobra. Albo tutaj zakończymy odcinek. Yy, yy, bo już się ściemnia. Yy, jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Yy, w kolejnym odcinku udamy się do kopalni. Yy, jeszcze zapraszam Was na mojego Instagrama Szymon Ubysz. Yy, Zostaw, zostawcie mi też, zostawcie lajka i subika, bo do końca roku lecimy po sto subskrypcji na moim kanale. A więc jeżeli chcecie mi pomóc dobić sto subskrypcji na moim kanale, to yy, bardzo Wam bym za to podziękował. Zrobimy i pamiętajcie o maratonie, że tyle ile zostawicie łapek w górę, tyle będzie odcinków z Minecrafta. A więc y, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się będę z Wami żegnał. Ym, y, a więc cześć.